Siemanko, ja jestem Qbson, a to kolejny odcinek z gry Thief Simulator 2 na moim kanale. Kontynuujemy naszą rozgrywkę. Teraz czeka nas napad na dom 104 i mamy kupić informacje o tym domu, tak więc tutaj zobaczmy na Rob Tips. Wszystkie są darmowe, dobra, tak więc kupmy darmowe i zobaczmy, co tu jest. Dwie kamery, jedna przy przedniej bramie, druga na tyłach, boczne okno jest otwarte, nawyki mieszkańców zostały odkryte. I mamy komputer z cenniejszych rzeczy, jakiś odbiornik i słuchawki w metalowej szafce. Dobra.
So, two guys at 104, but they both leave at a certain time.
104 jest dwóch gości, ale wychodzą o pewnej porze. Sprawdź swój dziennik.
You should check it out in your journal. Go there.
Dobra. Zobaczmy, czy tak. Notatki. 104. Wychodzą o pewnej porze. Tego nie ma wieczorem. Tak od 11? Nie. Aha, to na zielono jest poza domem, okej. Czyli w nocy najlepiej. Tak do trzeciej, do drugiej, trzeciej są poza domem, okej. Dobra.
Disable the camera at the entrance with your drone, then I'll call you about your next step.
Idź tam, wyłącz dronem kamerę przy wejściu, a potem zadzwonię do ciebie i powiem, co masz robić dalej. No dobra, więc wsiądźmy w auto. Gdzie jest nasze auto? Tu jest. Dobra. Aha, drona odpalam G, tak? Nie mogę tutaj, dobra. Czyli drona dopiero tam mogę uruchomić. Dobra, wsiądźmy do auta. Do Madison jedziemy. Jedziemy do Madison.
You can receive nice perks if you complete certain tasks.
Podjedźmy teraz pod 104.
Well, back to stealing.
To w prawo. Tu gdzieś jest parking, to możemy auto zostawić. Jest tu parking, to tutaj parking, na parkingu zostawmy auto. Dobra. Jest 22. Czy oni są już jeszcze w domu, czy już wyszli? To jest dobre pytanie. Poza domem. Ten jest drugi poza domem. Dobra, przyspieszmy sobie czas do północy, tak żebyśmy mogli na spokojnie wejść. Dobra, space. I do północy. Śpi do północ. Dobra. Mamy. Wsiądźmy z auta. Zamknijmy drzwi. I dobra. Teraz już ich nie powinno być tutaj, tak? Właśnie wychodzi. Dobra, właśnie wychodzi sobie. To niech wyjdzie. Zniknął, zniknął, dobra. Teraz mamy drona. Jak się wyłącza te kamery? Leć w górę, leć w dół, czekajcie. 104 jest tutaj. Aha, czyli tak, w dół trochę. Shift. Wyłącz kamerę R. Dobra, kamera wyłączona. Tam jest jeszcze jakaś, czy mi się wydaje? Czy tu jest jeszcze jakaś kamera? Tu jest jeszcze jakaś kamera. A czy mogę ją wyłączyć? Tutaj nie mogę chyba wyłączyć. O nie, utracono sygnał drona. O nie.
There's a cardboard box my stuff inside. Fuckers were supposed to send it to me, but it's still there.
W środku jest karton z moimi rzeczami, dupki go miały, ale wciąż tam jest.
It's heavy, so put it in your trunk.
Jest ciężki, więc włóż go do bagażnika i przynieś do domu. Dobra, jak ja tu mogę wejść? Chyba było, że jakieś okno jest otwarte, nie? A to chyba od tyłu musimy wejść i tak. Czyli gdzieś tutaj, gdzie tu jest wejście? Jak ja tu mam wejść w sumie? Wejdźmy dookoła. 104. No dobra, no ale Czy tu bramą nie przejdę chyba. Czy tu tędy mam po prostu jakoś wejść? Aha, tu może tędy. Dobra, nieważne. Nie zobaczyłem tego w pierwszym momencie. Otwórzmy prosty zamek. No, o kurczę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 policja. O nie, spadamy. Spadamy. Gdzie tu się mogę ukryć? Spadamy stąd. O nie. <laughs> Przypał, pierwszy przypał na akcji. Gdzie tu jest jakieś miejsce, gdzie się mogę schować? Nie ma tu nigdzie takiego miejsca? O halo, jakiś kubeł. No nie no. Mógłbym uciec po prostu tak, ale... No dobra, nie, wróćmy. Nie, nie uciekam na razie, tak. Może zaraz sobie dadzą spokój. No to i tak w sumie do trzeciej musimy się przespać zaraz, jeszcze raz. Można używać drona. Właśnie chciałem sprawdzić dronem, gdzie oni są. No dobra, poszli. Okej. No ale to i tak muszę się przespać, bo już jest zaraz trzecia, tak więc oni zaraz wrócą. Więc przyspieszymy sobie czas jeszcze raz i jeszcze raz zrobimy to samo. Dobra, tak więc wejdźmy jeszcze raz do auta. Wsiądź, przewiń czas, jeszcze raz do północy. Dobra. Niech czas nam przyspieszy. Bardzo fajna jest ta animacja. To tak widać, że cały dzień mija, że czekamy cały dzień i dopiero wtedy wracamy do gry, no nie? To całkiem spoko to wygląda. Dobra, jesteśmy jeszcze raz. Podejdźmy pod ten dom. Kamera nadal wyłączona, czyli nikt się nie skapnął. Dobra, poza domem, poza domem. Tu jest to. Otwórzmy. To jest tak, żeby nikt nas nie zauważył. Dobra, teraz się udało szybciej. Wejdźmy sobie do środka. Tam nikogo nie ma w sumie, to mogę trzaskać. Dobra, otwórzmy. A tu też jeszcze jeden zamek. To trzeba szybko, bo nas widać z ulicy. Dobra, tu coś jest cenne. Komputer. Aha, komputer jest ciężki. Komputer mogę ty... Oj. No to dobra, trzeba odłożyć, żeby otworzyć drzwi. Okej. Wyrzucę go na pole na razie. Dobra, co tu jeszcze było? Monitor. Mogę do plecaka, myszka, klawiatura, telefon. Tu coś jeszcze są jakieś przedmioty. Safe, ale safe'u nie otworzę. Tam coś jeszcze jest. O, pieniądze. 10 dolarów biorę. 15 nawet. No dobra, spoko. Wezmę.
Dobra, wyjdźmy i tu gdzieś jest ten jego karton. A tu coś jeszcze było? A to ten komputer. Dobra, weźmy ten karton najpierw. Pudło 5 kilo. Dobra. Wyjdźmy, wyjdźmy. Tu jest wyjście. Gdzie mam to auto? Tam. Okej. W pobliżu nikogo nie ma, tak więc możemy wyjść na spokojnie. O, tu się prawie stuknęli. Co tu się dzieje? Jak oni jeżdżą? Pięknie. <laughs> Dobra, nieważne. Wrócimy się jeszcze po ten komputer. Chyba zdążymy na spokojnie. Może jeszcze coś tam znajdziemy. Dobra, no najpierw to sobie zapakujmy. Upuść. Tak? Tak się to składzie po prostu? No nie wiem, czy tak, czy nie tak. Chyba tak. Upuść. No dobra. Nie. Przynieś go do domu. No to czyli chyba tak po prostu, nie? Chyba do środka nie mogę go wsadzić. Chyba nie. No dobra, podbiegnijmy jeszcze po ten komputer. Tak na szybko, jak już go mamy na zewnątrz, to go możemy wziąć. Dobra. Komputer waży 8 kilo? Kto to wymyślił? <laughs> No ja nie wiem. Masakra. Dobra. Rzucę go, może będzie szybciej. Oj. No nie tak chciałem to zrobić, tak? Dobra, i go wrzucimy tutaj. A nie, nie, nie mogę go odłożyć. Ciężkie przedmioty. Należy umieścić w bagażniku, czyli jak, tak? Aha, i po prostu odłożyć. Dobra, bo w jedynce było tak, że on się tak jakby sam układał w środku. Dobra, wejdźmy jeszcze, mamy ile? Jeszcze mamy z pół godzinki, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Jest tu coś ciekawego jeszcze, co bym mógł ukraść? Toster możemy wziąć. Możemy wziąć skaner, pełny plecak mam. Kalkulator. Coś jeszcze? Czy mogę w sumie wrócić do auta zawsze i... Dobra, wychodzę w sumie. Już nie ten, nie będę kombinował. Zamknijmy tu z powrotem. Tamtych drzwi nie zamknąłem, no ale trudno. Dobra, to zamknijmy sobie to. Wsiądźmy do auta i odjedźmy. Odjedźmy poza granicę. Dobra, tu w lewo i wyjedziemy wtedy. Pyk. I wyjeżdżamy. Dobra. I do kryjówki, do kryjówki. Dobra, jesteśmy w kryjówce. Dzwoni do nas znowu.
Okay, I assume you have the box and it didn't fall out of your trunk.
No dobra, zakładam, że karton nie wypadł ci z bagażnika i masz go u siebie. Otwórz go nożem tak jak normalny człowiek.
Open it like a normal man does, with a knife. What's inside must remain a mystery.
Okej.
Send it to me via Black Bay.
Jego zawartość musi pozostać tajemnicą, wyślij mi ją poprzez... No nie przeczytałem. Dobra, poprzez Black Bay na pewno. Więc dobra, opuśćmy sobie to. Czekajcie, niech sobie to położymy normalnie. Tylko jak ja mam wybrać nóż? Czy ja mam nóż? Nie mam chyba, nie?
Toster. Otwórz karton. No to jak ja mam to otworzyć teraz? No łamem nie. Nóż, czyli chyba muszę poszukać noża. Tu gdzieś chyba jest zaznaczony. Nie z tej strony? Nie. To jest... A tu jest ten schowek. Dobra, to się przyda pewnie potem. A tu mogę otworzyć. Dobra, czyli to bierzemy ten karton. Dobra, weźmy go. I go otworzymy na tym stanowisku, tak? To się tutaj upuść. Kartonowe pudło. Nie, no to czekajcie. A tu jest nóż, dobra. Odwróć i tnij. Tnij, dobra. Już chyba otwarte, nie? Obracaj kamerą. Czy coś jeszcze mam przeciąć? Chyba nie. Nie, no czekajcie. Coś tu nie gra. Upuść. Jeszcze raz. Nóż. A, te jeszcze. Tu z boku też. No dobra. Okej, to ma sens. Okej. Dobra, mamy czarną paczkę mamy. Czarną paczkę. Weźmy ją i mamy ją wysłać przez Black Bay. Czyli wejdźmy tu. Tu mamy Black Bay. Tak, jest tutaj. Gdzie to jest winne? Czarna paczka, wyślij. Dobra, no to chyba już mamy wysłane w takim razie, tak?
Great, you're really helping me right now.
Świetnie, to dla mnie duża pomoc, na pewno ci się za to odwdzięczę.
I'll make sure to repay that.
Mam jednak jeszcze parę rzeczy do załatwienia.
There's a few more things, though. I need you to plant a certain package at 110 in the bedroom.
Potrzebuję podłożyć pewną paczkę w sypialni w 110. Tylko uważaj, facet nie może cię zauważyć.
Be careful, though. You can't be seen by the guy.
No jasna sprawa. My się tylko tak włamujemy. Okej, czy mamy jakieś dodatkowe zadania? Albo zobaczmy jeszcze na Black Tips, czy coś możemy... Na Black Bay, czy coś możemy sprzedać. Elektronika. O, możemy wysłać zestaw komputerowy. Chętnie. Czy coś tu jeszcze mamy? Chyba nie. Chyba nie, tu brakuje przedmiotów. Kuchnię jeszcze zobaczmy. Patelnia i czajnik to mogę wysłać, dobra. To jest zrobione. Części samochodów na pewno nie, tu w innych chyba też nic nie mam takiego. Chyba nic więcej już tutaj nie mamy do sprzedania, tak więc wyjdźmy. Czy moglibyśmy w sumie do Lombardu podjechać, ewentualnie sprzedać trochę rzeczy. Albo schowamy je w domu na razie, bo na razie nie potrzebujemy pieniędzy jakoś bardzo. Tak więc... Dobra, odłożymy sobie komputer. Czy ja go mogę jakoś tutaj gdzieś odłożyć? Pytanie takie. Lampa stołowa to schowamy sobie to na razie tutaj, to też. Budzik też, zegar, dwa telefony, kalkulatory, klucz zostawimy, drewnianą dekorację wywalamy. Dron zostaje, klucz sobie też zostawimy i ten toster też tu wrzućmy. Dobra, tylko ten komputer. Nie wiem co z tym komputerem, bo... Czy on tu może tak zostać? No dobra, no niech zostanie na razie. Ile on waży? 8 kilo, to chyba fake jakiś. Ale no dobra, jedźmy do... Wsiądźmy do auta, zamknijmy jeszcze bagażnik. I jedźmy na dzielnicę, na Madison.
Check the calendar on Your phone to see if any event is coming up.
Dobra, jesteśmy w dzielnicy.
Maybe people will leave the house.
Jedziemy do 110. Gdzie jest ten dom? 106, 107, to gdzieś chyba tam. 106, 107, 109. Jest 110, dobra. Czyli chyba najlepiej będzie tutaj, w lewo na tą drogę. Tutaj znowu w lewo. Gdzieś przez pasy przechodzi. Dobra, niech sobie przejdzie, ok. Tylko gdzie zaparkuję? Dobra, może tu zaparkujemy. Czy to auto się zatrzyma w ogóle, jak ja puszczę gaz? Zatrzyma się, ale jakoś strasznie wolno się zatrzymuje bez gazu. Czyli trzeba hamować. Dobra, odstawmy auto. Podejdźmy pod to 110. Podejdźmy pod 110. Kawałek niestety mamy, ale no nic na to nie poradzimy. Dobra. Czekajcie, tylko nie mamy żadnych zachowań tego. W sumie mogłem sobie kupić, a tak chyba już nie mogę. Chyba już za późno. Chyba tu przez Quick Buy nie kupię, no nie? Nie kupię, no właśnie. Dobra, no trudno. Spróbujmy wejść. Przynajmniej się rozglądnąć, czy on jest gdzieś w domu najpierw. Na razie go nie widać przez okno żadne. Możemy otworzyć, nikt nie patrzy. Spróbujmy otworzyć. Dobra, oj. O kurczę. Dobra, jest, udało się. Przytrzymajmy powoli, tak żeby nas nie usłyszał w razie jakby co. Dobra. Tam ktoś szedł, ale nas nie zobaczył. Tu go nie ma. Tutaj też go nie ma. Czyżby go nie było? Dobra, już idę bez kucania. O kurde, jest. Kurde, jest. Kurde. Tylko nie dzwoń po policję, gościu. Tylko spokojnie. O nie, odkrył włamanie. O nie, i policja. Zaraz mnie złapią i tak się to skończy. No i co ja teraz? Jak ja mam uciec? Tam chyba muszę drzwiami jakoś uciekać. Kurde, drugi przypał. Drugi przypał w dzisiejszym odcinku. Niedobrze. Spadam stąd. Spadam stąd. Policja wie, gdzie jesteś. Cicho, gościu, nie wiecie, gdzie jestem. Chowam się. Nie wiem, czy mnie złapią, czy nie, bo w sumie było, że wiedzą, gdzie jesteś. Spróbujemy, zobaczymy, czy to coś da. Ja ich widzę, szukają, ale no nie wiem, może nie znajdą jednak? Śmiesznie biegają. <laughs> Masakra. Dobra, poszli, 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 ale jeszcze dwie gwiazdki są. Jakieś auto jeszcze policyjne przejechało. No ale gwiazdka dalej nie zniknęła. No dobra.
No, niech znika ta gwiazdka. Tam ktoś klika w klawiaturę. Dobra, możemy wyjść. Okej. Pójdźmy jeszcze raz do tego 110. Pójdźmy jeszcze raz do 110. O, był teraz. Mogłem go zaznaczyć? Nie mogłem. Kurde. Trzeba go zaznaczyć, że on jest w domu. Tu nie. O dobra, oznaczyłem sobie. Teraz sobie oznaczyłem. Okej, zniknęła gwiazdka. Co prawda mamy chyba odkryte jego zachowanie, ale no <laughs> kosztowało nas to siedzeniem w koszu na śmieci, w kontenerze. Mieszkańcy, mamy info, że od 17 jest poza domem. No dobra, spróbujmy się przespać do 17. Spróbujmy się przespać do 17 i wrócimy do 17. Mieszkaniec odkrył otwarte drzwi. No fajnie, ale to już nie dzwoń po policję trzeci raz, gościu. Już nie ma potrzeby, bez przesady. Dobra, wsiądźmy do auta. Dobra, otwórz. Pyk, space i do 17. Dobra, śpi. Czas minie. Dobra, jest godzina 17, jakie ciemno. Prawie jak w rzeczywistości. <laughs> Dobra, 110. Jego już powinno nie być w domu, teoretycznie. Tak się mi wydaje. Jego już powinno nie być. 110. Poza domem. No okej. Więc podejdźmy teraz, otworzymy sobie tam drzwi jeszcze raz. No tych chyba, że to możemy otworzyć. Możemy to otworzyć? Możemy. Otwórzmy te od razu. Dobra, są otwarte. Zamknij od razu, dobra. I tu gdzieś mamy do podłożenia jakąś paczkę, tutaj nie, tutaj. O, weźmiemy sobie dekorację. Dekorację kolejną. Tu gdzieś mamy paczkę do podłożenia, okej. Interakcja. Paczka podłożona i mamy telefon.
Thank you. Two more things, kind sir.
Dzięki, mam jeszcze dwie sprawy, mój miły panie, potrzebuję zdjęcia kuchni w 105.
I need a photo of the kitchen in 105.
Okej, nie wiem po co mu to potrzebne. Radio weźmiemy sobie jeszcze. Wazon też możemy zajumać, bo w sumie dlaczego nie? Jak już tu jesteśmy, to jeszcze zobaczymy, co tu jest ciekawego. Telewizor jakiś. A możemy telewizor? Możemy, ale czy ja chcę telewizor? No dobra, mogę chcieć w sumie telewizor. Mogę chcieć ten telewizor. Jak już jestem, to już wezmę ten telewizor. Dobra, a to co to jest? Radio. Telefon, radio. Co ja mówię? Dobra, otwórzmy drzwi. Rzućmy telewizor. Zamknijmy drzwi, żeby się nie skapnął od razu. Dobra, i chodźmy do auta. Chodźmy do auta. Trochę to daleko mam to auto, no ale okej, jakoś to damy radę zrobić. O, szkoda, że się nie da biegać właśnie z ciężkim przedmiotem. No ale ma to jakiś sens, no nie? Ma to jakiś sens. I ciemno, kurczę. To nie wiem, jak to będzie w oglądaniu. Bo ten obraz jest dosyć ciemny.
No, co prawda jak włączę latarkę, to jest jaśniej, no ale z latarką to nas szybko wykryją. Dobra. Upuść. Leży na pace, dobra. Do 105 podjeżdżamy teraz, także wsiadamy do auta. Gdzie jest 105? Tam gdzieś chyba u dołu bardziej, nie? Znaczy teraz po naszej lewej. Poczekajcie, pojadę tu. Pojadę tutaj. Tam jest 100. 102, 103, to gdzieś tam chyba. Gdzieś chyba tam. 103, 104 jest tam. Dobra, to chyba mogłem inaczej jechać ogólnie. Co, zawróćmy. Zawróćmy. Dobra, pyk. Jedziemy tu w lewo i w lewo jeszcze raz. Tutaj. I tam w następną drogę tutaj i tu też w lewo na parking może. 105. Co to jest 105? Sfotografuj kuchnię. No dobra. Ale nie wiem, co to jest za budynek. Tam jakiś neon na nim. Soda Pop Ice Cola. Co to jest? Mogę wejść? Tego?
Aha!
Ciekawe, czy tak mogę wejść po prostu, czy nie. Są otwarte wszędzie, tak więc... No nie wiem. Spróbujmy wejść. Najwyżej będzie przypał, albo oznaczmy.
Aha!
O 19 ma wychodzić. No teraz jest sklep. Znaczy to jest sklep po prostu, czy ja tu mogę wejść? Nic się nie stanie? O, nic się nie stało, fajnie. Dzwonek, interakcja. No nie chcę dzwonić. Tu jest wytrych potrzebny. Tutaj też jest wytrych potrzebny. Nie, tu mogę wejść. Teoretycznie. Dobra, spróbujmy tu wejść. Mieszkaniec cię usłyszał. O nie, czy on tu idzie? O nie, wykrycie. O nie, uciekamy stąd. Zwiejemy. Gdzie tu mogę się schować? Gdzieś tu był jakiś taki kubeł chyba. Ktoś cię rozpoznał, pozbądź się plakatów. O nie, jakieś plakaty jeszcze porozwieszają. No nie. Kurde, gdzie się mogę schować? Nie ma tu nigdzie kubła na śmieci? Nie, no niedobrze, nie chcę, żeby mnie złapali. Kurde, a mogę uciec po prostu tak tego? Chyba tak mogę uciec. Do kryjówki, dobra. Okay, wróciliśmy do kryjówki, ale teraz wsiądziemy znowu do auta i znowu pojedziemy do Madison. Chyba że znowu będą gwiazdki tam, ale z tego co pamiętam w jedynce one znikały, jeżeli wyszliśmy z dzielnicy i wróciliśmy do niej, tak więc zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda.
Dave speaking. Have you before?
No nie, nie mamy już gwiazdek, dobra, czyli jedźmy pod 105.
Receive nice perks if you complete certain tasks.
Jedźmy pod 105, jest tutaj.
Well, back to stealing.
Dobra, całkiem blisko było. Stańmy na parkingu, okej. Jakieś plakaty są, nie wiem, o co chodzi z tymi plakatami jak na razie.
Dobra, spróbujmy wejść po cichu. Gdzie tu są jakieś plakaty niby? Ja w sumie nie wiem za bardzo, o co chodzi. Dobra, otwórzmy te drzwi, bo chyba tu jest kuchnia, tak mi się wydaje. Spróbujmy. No, coś nie wyszło. Dobra, jest otwarte. Po cichu otworzymy. Dobra. I. Kuchnia jest u góry. Dobra, wejdźmy. No to mamy tylko zrobić zdjęcie, to chyba wystarczy, wyciągniemy aparat. Czy telefon, kamera. Okej, zdjęcie zrobione, wyjdź. Misja wykonana.
We're gonna do something crazy, but first, you need to learn how to use lockpicks.
Zrobimy coś szalonego, a najpierw musisz się nauczyć korzystania z wytrychów.
Do some jobs, steal some more, stock up on lockpicks once you have the experience.
Wykonaj parę zleceń, ukradnij więcej rzeczy, gdy zdobędziesz doświadczenie, zrób zapas wytrychów. Okej, spoko, zaraz to zrobimy. Musimy stąd wyjść najpierw. Dobra. Wyjdźmy na zewnątrz. Wyjdźmy na spokojnie. Dobra, nikt nas nie przyłapał. Dobra, to teraz tak, umiejętności. Wytrychy poziom drugi. Dobra, czyli to jest to. Aha, nie mogę się uczyć, nie mogę się tego nauczyć, bo nie mam poziomu. Dobra, tak więc wróćmy do naszej bazy, do naszej kryjówki. I chyba musimy wziąć jakieś dodatkowe zlecenie. Dobrze, tak więc pojedziemy do bazy, w lewo i wracamy do kryjówki, ok. Pyk. I już wyjeżdżamy. Jesteśmy już w kryjówce, zobaczmy, jakie zlecenia czekają na nas. Czyli to jest tutaj i... Rob Tips? Nie, gdzie to jest? Hell Neighbor, o to. Mamy w 103 domek Wilsona, zniszcz krasnala, dobra. To podjedźmy jeszcze do 103, zniszczymy tego krasnala. Dobra, wsiądźmy w auto i wróćmy do dzielnicy.
Check the calendar on your phone to see if any event is coming up.
Dobra, 103, gdzie jest 103?
Maybe people will leave the house for some weird festival.
105, tam jest 103, już widzę.
Happy stealing.
Czyli tutaj w prawo, tutaj w prawo, tutaj w lewo i znowu w prawo, ale to może z auto zostawimy tutaj. Ok. Zamknij drzwi. Podejdźmy do 103, tylko czy w 103? Jak to było? Kiedy on jest poza domem? O, teraz śpi. Zobaczmy, kiedy on jest poza domem w sumie, bo chyba miałem tutaj odblokowane 103. Poza domem jest... Aha, teraz. Jak on śpi przecież teraz. No dobra, ale... Oj. No dobra, możemy po prostu o tak zrobić. Dobra. Git. I wiejemy. Wiejemy, tylko, dobra. Gdzie tu jest wyjście? Halo, jak to się stąd wychodzi? Tu jest wyjście. O dobra, sam nam otworzył, bardzo dobrze. O nie, nie otworzył nam, no nie.
O nie, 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 o nie. No nie otworzę tego. Dobra, otwórz. Otwórz i wiejemy teraz. Teraz możemy wiać. Dobra. Wsiądźmy w auto i wiejemy. Wsiądźmy w auto. No wsiadaj. I wiejemy. Strzelają do mnie. O nie, strzela. O nie, znowu strzelił do mnie. Wykrwawiasz się. O nie, no dobra, wczytaj zapis, jeszcze raz to zrobimy. Tylko teraz to zrobimy zapis. A tu używanie apteczki mogłem. Okej. Dobra, jeszcze raz.
Check the calendar on your phone to see if any event is coming up.
Dobra, 103 było niedaleko.
Maybe people will leave the house for some weird festival.
Tutaj w prawo i potem w lewo, nie?
Happy stealing.
W prawo i w lewo. Dobra, tak, tak. No musimy po prostu to po cichu zrobić i tyle. Tak, czyli tu wchodzimy. Ten już chyba idzie spać, z tego co kojarzę. Tak, on już śpi. Czyli dobra, możemy sobie tu otworzyć. Nikogo nie ma w okolicy, nikogo. To otwórzmy. No. Dobra, jest. Wejdźmy do środka, ale cichaczem, żeby się nie obudził. Żeby się nie obudził, dobra. Wyciągniemy sobie łom. I zniszczymy tego krasnala. Tylko teraz się pewnie obudzi, nie? Dobra, uciekamy. Dobra, pyk. Mamy ucieczkę. I możemy wyjechać ze strefy, znaczy z dzielnicy, żeby zakończyć to zlecenie w sumie. Ktoś cię rozpoznał, pozbądź się plakatów. Muszę się dowiedzieć, o co chodzi z tymi plakatami, bo na razie to nie wiem za bardzo, o co chodzi. Dobra, wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy. Dobra. Pyk, do kryjówki wracamy. Dobra, jesteśmy w kryjówce. Zobaczmy, czy jest jeszcze jakieś zlecenie dodatkowe. Czy mamy coś następnego? Hell Neighbor. Nie ma. Napaść, podłóż nie ma. Okej, czyli żeby to odblokować, będziemy musieli sobie troszkę po prostu pokraść rzeczy różnych, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie pod nim koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!